Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będzie haul lumpeksowy. Wiem, że uwielbiacie te filmy, ja również sama lubię je oglądać. Tutaj mi wylazło słońce, jestem w sypialni, e, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Pierwszą rzeczą, pierwszą rzeczą e, jest bluzeczka, którą mam na sobie. Jest to bluzeczka z marki Papaya. Ona jest właśnie taka piękna, morska. Widzicie, troszeczkę dłuższa. Tutaj mam domowe shorty, to się nie przejmujcie. I widzicie, ma taki piękny siateczkowy rękawek i tutaj do łokcia i tutaj ma taką falbankę. I ja tą bluzeczkę kupiłem z pół roku temu, ale dopiero teraz zaczęłam nosić. I ją strasznie lubię, jest to rozmiar czterdzieści dwa. Dobra, cen wam w tym haulu nie powiem, bo to są moje łupy z jakiegoś czasu. Wam to i tak nie robi różnicy, czy ja to kupiłam miesiąc temu, czy dzień temu. Po prostu chcę wam pokazać. W każdym razie chyba żadna z tych rzeczy, które wam dzisiaj nie pokazuję, nie kosztowała więcej niż dziesięć złotych. Więc to jest kolejny odcinek, gdzie ciuchy są do dziesięciu złotych. Pierwszą rzeczą, e, którą wam pokazuję, tak, jest to taki sweterek marki Sinsay. Taki oliwkowo khaki. Tutaj ma takie zdobienie. On, on, on ma długi rękaw. Jest taki, ubiorę go wam go na sobie później w przebitkach. Jest bardzo, bardzo wdzięczny, ładny kolorek. Teraz t-shirt, który kupiłam mojemu mężowi. Jakoś tak ostatnio. Już go nosił. Więc można powiedzieć, że zdarłam go prosto z niego. Jest to t-shirt z Pumy. Sąsiad chyba ma u nas podobny. Taki dłuższy. Jest to rozmiar dwa iks el, ale dla mojego męża jest dobry. Mój mąż nosi troszeczkę większy rozmiar. Ale mój jest, mój mąż jest kawał chłopa. I właśnie tak to się prezentuje. Piękny, nowy, był nowy z metkami. I mówię wam, ja to na pięćdziesiąt procent kupiłam. Nie był drogi, dam z niego osiem albo dziewięć złotych. W każdym razie orientacyjnie. Piękny, super, mój mąż go lubi. Kolejna rzecz jest również męska. Postanowiłam pokazywać wam również męskie rzeczy z tego powodu, że dużo osób, które mnie ogląda, ma narzeczonych, mężów, ma swoje rodziny, ma już dzieci, e, więc wiem, że będą chętne oglądać takie właśnie mieszane haule. A tą koszulę mąż też nosił. Jest to marki F and F.
Jest to piękny bordowy, piękna bordowa jeansowa koszula. Tutaj trochę kolor przez to słońce trochę przekłamuje, ale to jest takie piękne bordo, śli-, nawet bym powiedziała, że taki bordowa śliwka. I też na długi rękaw, na guziczki, można y, troszeczkę mankiety podciągnąć. I też jest bardzo fajna y, koszula taka na elegancko, jak trzeba na niedzielę, wy, na niedzielę, żeby się elegancko ubrać. Na tygodniu, jak gdzieś jedziemy, gdzieś z wizytą, właśnie taka koszula jest super. Teraz Wam pokażę dwie sukienki. Jedna jest na mnie dobra, a druga nie, mimo że obie są w rozmiarze czterdziestym. Ta jest na styk, jest na mnie mała, źle się w niej czuję. Jest to mango. Ona była z metkami, nowa jest to mango Sweet. O. Przyłożę ją tak do siebie, żebyście widzieli. Ona jest tu pod szyję. Jest taka... Długość mogłaby być właśnie dłuższa. I powiem szczerze, że gdyby dekolt był bardziej V, bardziej otwarty, to bym pewnie ją nosiła, bo bym się w niej lepiej czuła, ale tu jest tak bardzo pod szyję, ja nie lubię takich dekoltów. Ja się źle w takich dekoltach czuję, te półstójki nie są dla mnie i ja wolę, jak jest dekolt właśnie większy. Ale myślę, że łatwo znajdę jej nowy dom. Ona kosztowała chyba cztery złote. Ta sukienka wiem akurat, że kosztowała pięć złotych. Miała... Jest taka piękna w stylu retro. Tutaj jest zakładany dekolt kopertowy. Z tyłu jest na złoty zameczek. Jest to y, marka Dorothy Perkins. I ona również była z metkami. Jest, i tu są takie kieszonki z taką czarną lamówką. I ona jest taka przed kolano, jak dla mnie. Jak ją widzicie gdzieś na przebitkach. Jest przepiękny taki materiał grubszy, przypominający bukle, ale to nie jest bukla, to nie jest stricte bukla. Kolejne są leginsy, one były też nowe z metkami, jest to marka Spencera. I one są takie, mają długą, szeroką gumę, są świetne, już je nosiłam. One są właśnie z prania świeżutkie. I one mają bardzo długą nogawkę. I są super. Bardzo lubię takie leginsy. Teraz sweter. Kolor, który ja teraz bardzo lubię, widzicie, jest to właśnie taki morski kolor. I tutaj też mamy taki sweterek z Primarka w takim morskim kolorze i on był za złotówkę. Na złotówkę go kupiłam i tutaj ma... Tu ma e, takie dzwoneczkowe rękawy, a tutaj ma falbankę nad łokciem.
I jest przepiękny i jest to rozmiar czterdzieści dwa na czterdzieści cztery, więc jest super luźny. Nie, nie uciska mnie nigdzie, ale nie powiedziałabym, że jest bardzo za duży. Nie powiedziałam, leginsy są w rozmiarze czterdzieści dwa, sukienki czterdzieści, to mówiłam. I to jest czterdzieści dwa na czterdzieści cztery. Super, piękny jest. I nic nie jest zniszczone. Rzecz, na którą bardzo, bardzo polowałam. Bardzo polowałam. I udało mi się w końcu zdobyć. Jest to rozmiar czterdziesty. Dam za nią równo dziesięć złotych na pięćdziesiąt procent. I jest to koszulka Ralpha Laurena. Polówka. Rau, Ralph Lauren Sport. I to są typowe takie właśnie, wiecie, jak w Anglii jest taki y, sport polo. I właśnie tam ci jeźdźcy na koniach właśnie mają podobne koszulki. I właśnie Ra-, Ralph Lauren od co jakiś czas wypuszcza właśnie kolekcję inspirowaną tym polo. I tutaj mamy dwa na rzymskie dwa na rękawku. I tutaj jest właśnie całe to sygnowane, całe to logo. Strasznie mi się podoba. Ta bluzka to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie kupiłam w tym roku. I zostały mi jeszcze dwa ciuchy. Jest to taki piękny miodowy sweterek z również z Primarka. Jest to ró-, również rozmiar czterdzieści dwa na czterdzieści cztery. Bardzo długo szukałam właśnie takiego miodowego sweterka, który by mnie nie cisnął tutaj pod szyją. Miał taki wdzięczny dekolt. I ten jest właśnie taki szerszy. Ha, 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 ha. Piękny, piękny kolor. Miodowy. Jest, jest to szenila, moja ukochana szenila. Ja już wam od trzech lat wa-, mówię i na Instagramie. Kto nie zna mojego Instagrama, to zapraszam na Instagrama, bo codziennie dodaję jakieś stories. Eee, I możecie dowiedzieć się różnych ciekawostek z mojego życia. Mm. I właśnie szenila to jest jeden z moich ukochanych materiałów. Okej, ukochany. Miodowy sweter, tak? U mnie tej szenili coraz więcej w szafie. I ostatni ciuch, ciuch, podkreślam, jest to koszulka, którą kupiłam mojemu mężowi. Jest po praniu, jeszcze jej nie, nie nosił. Też jest musztarda, bo też go w tym roku ubieram w musztardę.
Jest to trzy X L z Nexta, jest taka luźniejsza. Bo on, on właśnie mi mówił, Paweł, ostatnio, że wszystko ma takie obcisłe, że chciałby coś luźniejszego. Więc jedną koszulkę taką luźniejszą udało mi się mu kupić w Bonprixie. Więc będziecie mieć y, to w następnym filmie, jak nagram właśnie takie nowości odzieżowe nasze. E, i, I to jest właśnie druga taka luźniejsza. Więc jego rozmiar typowy to powiedział, mogłabym powiedzieć, że to jest dwa X L, ale trzy X L to jest takie luźniejsze, że, żeby się nie pocił, żeby takie miał właśnie fajne. Jak gdzieś idziemy na spacer i jest piękna, super bawełna z Nexta. Widzicie, jest, jest, jest to ogromne. Ja bym się mogła tym otulić. Postanowiłam wam pokazać dwie rzeczy. One nie są stricte z lumpeksu, ale kupiłam je używane od jednej dziewczyny, która też nagrywa na YouTubie. Eee, I stwierdziłam, że jak one są używane, to pokażę je w haulu lumpeksowym. Jedna to jest właśnie taka torebeczka z kółeczkiem. Super, taka efektowna. Jest to chyba marka Mango. Jest to Mango, jest długi pasek. Długi, możemy nosić z długim paskiem. Jest to właśnie taka wrzutka. Na elegancko, że wrzucimy tutaj chusteczki, szminkę, telefon i, i, i wszystko nam się mieści. I tu są właśnie te kółeczka na, na pasek. Jaka mucha krowa wleciała. O nie, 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 mucho, tak nie będzie. I tak się prezentuje ta jedna torebka i druga torebka jest z metkami. Ale kupiłam je jako używane, że y, ona ich nie nosiła i jest to marka Reserved. I ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w salonie. Teraz mamy otwarcie, żebym ja go nie zepsuła. Aha. Blondynka się gubi. I tutaj są jeszcze papiery wszystkie, długi pasek, widzicie, wszystko jest zafoliowane, nowe. I tu się tak prezentuje. Tutaj jest ten długi pasek. I tutaj po prostu klikamy. I to jest taka torebka bardzo w stylu retro, takiej damy z lat pięćdziesiątych. Ja takie torebki bardzo, bardzo kocham. I jest piękna, efektowna torebka. Ja powiem szczerze, że z tych wielkich torbiszczy przerzuciłam się właśnie na takie torebki. E, bo powiem wam szczerze, że w tamtych dużych nosiłam wszystko, a było mi potrzebne cztery rzeczy na krzyż. No więc tutaj noszę te cztery rzeczy na krzyż. A jak i tak jeździmy samochodem, to wszystkie takie najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak pilniczki, plastry, wodę utlenioną, i tak wszystko jest w samochodzie. Zawsze trzymam to w schowku. I po prostu tak to się prezentuje. I wiecie co? Znalazłam jeszcze jedną rzecz. Kto śledzi uważnie mojego bloga, linka macie w opisie, to wie, że kiedyś właśnie miałam coś takiego, jest to, jest to taka kurteczka z New Yorkera, ale ona mi się zniszczyła, ona mi się tak, tak pozaciągała, to z mojej winy, bo miałam takie torebki nieszczęsne, które tutaj nosiłam. I ostatnio właśnie udało mi się taką samą znaleźć na lumpeksie, lumpeksie za sześć złotych.
I tutaj ją z wami ubiorę. Tamtą miałam w rozmiarze trzydzieści sześć, ta jest w rozmiarze większym, trzydzieści osiem. I widzicie, to prezentuje się tak, jest to takie krótkie, no takie półkrótkie na zamek. Ale ja po prostu lubię tak to nosić, bardzo mi tego brakowało w szafie. I cieszę się, że udało mi się to ostatnio upolować. Tak więc tak, tak prezentował się cały ten haul. E, przybitki mam nadzieję, że Wam też się podobały. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Możecie mi napisać, czy również kupujecie w lumpeksie, a jak tak, jeśli tak, to co najczęściej tam kupujecie. E, czy, dla, e, czy biegliście z modą i, i kiedyś cię kupowali, a teraz już nie? Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, możecie mi napisać. I do następnego, cześć!